Cześć, witajcie, witajcie ponownie na moim kanale. Nie było mnie tu strasznie długo, wiem. Mam nadzieję, że tęskniliście, ale jestem i mam nadzieję, że zostanę na dłużej. Mam nadzieję, że widzicie pewne zmiany, które tu zaszły, chociaż siedzę w tym samym miejscu, to mam nowy aparat, nową lampę, aż mnie oślepiło. No i zaczynamy nowego YouTube'a na naukowka.pl. Muszę dodać, że ten film pokazuje się w dzień moich urodzin, których nie zdradzę. To jest mój prezent dla Was na moje urodziny. Wy również możecie mi zrobić prezent. Możecie obejrzeć ten film do końca, możecie dać znać, co myślicie, zostawić komentarz, zasubskrybować, zajrzeć na mojego bloga, chociaż dawno się tam nic nie pojawiało, ale za to na Instagramie bardzo dużo się dzieje, więc zapraszam Was serdecznie. Ale my dzisiaj nie o tym. Dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś zupełnie, zupełnie innym. Mam taki problem, że jak poruszam temat naukowy związany z biologią molekularną i chcę coś szybko, prosto powiedzieć, to zazwyczaj okazuje się, że są takie pojęcia pojawiające się po drodze, które również mogą wydawać się troszkę obce, nie do końca zrozumiałe, a ja nie mam czasu ich dokładnie wytłumaczyć. Postanowiłam, że ten pierwszy powrotny film będzie właśnie służył do tego, żebym później w kolejnych filmach nie musiała już zastanawiać się, czy mój odbiorca na pewno wie, czym jest DNA, czy na pewno wie, czym jest RNA albo kod genetyczny. Ten film będzie właśnie na ten temat. I przygotowania tego filmu zaczęłam od tego, co lubię robić najbardziej, czyli od googlowania. I o ile googlowanie hasła DNA i RNA poszło jeszcze tak w miarę, czyli te hasła, które znalazłam w pierwszych wyszukiwaniach, były powiedzmy ok, o tyle wpisywanie pojęcia kod genetyczny zawlekło mnie na bardzo dziwne rejony internetu. Wszystko to dlatego, że pewna duża stacja telewizyjna nagrała taki serial pod tytułem Kod genetyczny. Nie oglądałam tego serialu, ale jakby szybki opis skłania mnie ku temu, że również w tym filmie to pojęcie nie było chyba odpowiednio wykorzystane. Jeśli się mylę, dajcie mi znać. Nie zamierzam oglądać całego tego serialu, żeby rozwikłać tę zagadkę. Natomiast teraz, jeżeli wpiszecie w Google pojęcie kod genetyczny, to prawie wszystkie odpowiedzi, które znajdziecie, są związane z tym serialem. To będzie film krótki i prosty, dlatego posłużę się wieloma uproszczeniami i nie będę mówić o wszystkich szczegółach poszczególnych aspektów i pojęć, o którymi będziemy się posługiwać. Natomiast jeżeli Wy jesteście z poziomu zaawansowanego i widzicie, że coś uprościłam albo brakuje Wam jakiejś informacji, to oczywiście zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście zostawiali te myśli w komentarzach, aby inni oglądający mogli się z nimi zapoznać. Natomiast ja chcę, żeby to była taka pigułka wiedzy. Zaczniemy od tego, czym są kwasy nukleinowe i będziemy mówić o DNA i RNA. DNA to kwas deoksyrybonukleinowy i jest to nośnik informacji genetycznej. To oznacza, że w cząsteczce DNA zawarta jest cała informacja na temat naszego organizmu i na temat wszystkich innych organizmów. To jak wyglądamy, to jak funkcjonujemy, a nawet to po części przynajmniej, jak się zachowujemy. W komórkach eukariotycznych, czyli na przykład w komórkach ludzkich, DNA znajduje się w komórce w specjalnie wydzielonej przestrzeni, czyli w jądrze komórkowym. Natomiast w komórkach bakteryjnych, prokariotycznych nie ma takiego rejonu, więc DNA czy RNA będzie znajdował się w cytoplazmie tej komórki. DNA jest strukturą niciową, a w skład tej nici wchodzą elementy zwane deoksynukleozydami. Jeden taki deoksynukleozyd tworzy cząsteczka cukru, deoksyrybozy, oraz jedna z czterech różnych zasad azotowych. Będzie to albo adenozyna, albo tyrozyna, albo guanina, albo cytozyna. Wiem, że to wszystko brzmi bardzo trudno, ale pomyślcie sobie, że właśnie ten deoksynukleozyd to jest cukier plus jedna cegiełka z czterech możliwych. I takie elementy są ze sobą połączone w nić. Natomiast w komórce DNA najczęściej tworzy struktury dwuniciowe, czyli dwie takie nici DNA będą ze sobą połączone. Natomiast będą one względem siebie odwrócone, czyli ułożone antyrównolegle i w taki sposób będą łączyły się ze sobą za pomocą łączeń przebiegających przez te zasady azotowe. I tak jak Wam mówiłam, adenozyna zawsze łączy się z tyrozyną, co oznacza, że na jednej nici będziemy mieli adenozynę, a na drugiej tyrozynę. Jeżeli po jednej stronie będzie guanina, to po drugiej stronie będzie musiała znajdować się cytozyna. Dodatkowo, jeżeli wyobrażamy sobie cząsteczkę DNA, to pewnie gdzieś w głowie mamy taką strukturę loczkową, czyli widzimy taką dwuniciową cząsteczkę, która jest delikatnie skręcona i tak faktycznie wygląda DNA. Co ciekawe, gdybyśmy wyciągnęli DNA z jednej komórki naszego ciała i wyprostowali tę cząsteczkę, to miałaby ona długość aż 2 do 2,5 metra. Jak to jest możliwe, że tak długa cząsteczka mieści się w takiej małej, malutkiej komórce? No oczywiście ta cząsteczka jest niezwykle cienka, my jej nie możemy zaobserwować i jest odpowiednio bardzo rozsądnie i bardzo mocno upakowana w systemy zaprojektowane przez ewolucję właśnie po to, żeby móc znaleźć się w komórce i jeszcze dać przestrzeń innym strukturom komórkowym, aby również mogły w tej komórce funkcjonować.
DNA zostało odkryte pod koniec lat 60. XIX wieku, natomiast jego struktura zostawała zagadką przez niemal kolejnych 100 lat. Jeżeli mówimy o DNA, to muszę Wam przypomnieć o moim wpisie na blogu dotyczącym Rosalind Franklin. To jest osoba, która została pominięta przez Komitet Noblowski w przyznaniu Nagrody Nobla za właśnie opisanie tej struktury. Jest to tłumaczone w ten sposób, że ona już wtedy była nieżyjąca i rzeczywiście takim osobom nie przyznaje się Nagrody Nobla. W książkach od biologii najczęściej znajdziecie dwa nazwiska, Watsona i Cricka, ale pamiętajcie, że zaraz równym tchem powinno być wymienione nazwisko Franklin oraz Wilkins. A teraz dwa słowa o RNA. RNA to taki mniej stabilny kuzyn DNA, najczęściej jednoniciowy i kolejność występowania nukleotydów w tej nici ściśle zależy od tego, w jakiej kolejności występują one w nici DNA. Różnica jest taka, że zamieniamy tutaj nukleotyd tymidynę na uracyl, natomiast ta zasada łączenia się zasad, łączenia się tych cegiełek pozostaje taka sama jak w przypadku DNA. RNA powstaje więc na matrycy DNA, tworzy strukturę jednoniciową, przez co może opuścić struktury jądra komórkowego, przejść do cytoplazmy i tam kolejność tych nukleotydów zostaje przetłumaczona na język białek w procesie zwanym translacją. I tutaj wjeżdża kod genetyczny. Kod genetyczny to reguła, na podstawie jakiej jest tłumaczony język nukleotydów na język białek. Jest więc to zasada, jakiś system odczytywania informacji. Główną jednostką do odczytywania informacji zawartych w nukleotydach jest kodon. Kodon to są trzy kolejne występujące po sobie nukleotydy i każdy kodon odpowiedzialny jest za wytworzenie jednego aminokwasu, który później wchodzi w skład całego dużego białka. Mamy cztery różne nukleotydy i odczytywane są one w systemie trójkowym, czyli poprzez te właśnie kodony. Oznacza to, że mamy 64 różne kodony, różne możliwości. 61 z nich odpowiada za tworzenie 20 aminokwasów. Te trzy pozostałe są to kodony antysensowne, które kończą proces translacji. Kod genetyczny ma wiele charakterystycznych cech. Jedną z nich jest właśnie to, że jest trójkowy, czyli odczytywany jest poprzez trzy kolejne występujące po sobie nukleotydy. Kolejną z nich jest to, że jest niezachodzący, czyli jeden nukleotyd, jedna ta cegiełka może znaleźć się w obrębie tylko jednego kodonu, może być sczytana tylko jeden raz. Mówiłam Wam, że mamy 61 różnych kodonów, a aminokwasów tylko 20. To oznacza, że kod genetyczny jest również zdegenerowany, czyli praktycznie prawie każdy jeden aminokwas może zostać odczytany z różnych kodonów. Natomiast odwrotnie już to nie działa. Każdy jeden kodon będzie odpowiadał za wytworzenie tylko ściśle jednego określonego aminokwasu.
Kod genetyczny jest również uniwersalny, co oznacza, że ta zasada odczytywania nukleotydów i przepisywania je na język białek, na kolejność aminokwasów w białku jest uniwersalna dla niemal wszystkich organizmów żyjących na Ziemi. Oczywiście są tutaj drobne wyjątki, między innymi w tym, jak odczytywana jest informacja w na przykład naszych mitochondriach. Mitochondria to są takie organella komórkowe, struktury wewnątrz komórki, które odpowiadają za wytworzenie energii. One również zawierają swoje własne, dużo mniejsze DNA i tutaj ten sposób odczytywania będzie nieco inny. Natomiast mówi się o tym, że ten kod genetyczny, czyli ta reguła odczytywania nukleotydów, będzie uniwersalna. Jeżeli więc znajdujecie się z informacją, że ktoś zmienił kod genetyczny albo czytacie, że coś w kodzie genetycznym zostało zmienione, to najprawdopodobniej autor tego tekstu czy wypowiedzi niepoprawnie posługuje się tym pojęciem. A kod genetyczny został rozszyfrowany dopiero w 1961 roku, czyli stosunkowo niedawno. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to były interesujące informacje. Mam nadzieję, że już w kolejnych, nieco trudniejszych filmach, nieco trudniejszych tematach nie będę musiała do tego wracać, tylko zawsze będę Was odsyłać do tego filmu. Dziękuję Wam również za Wasze zaufanie, za to, że zostaliście ze mną, mimo tego, że mnie już tutaj tak bardzo długo nie było. Zapraszam Was do śledzenia mnie na Facebooku i na Instagramie, bo tam jestem ostatnio dużo bardziej aktywna. Ja Wam obiecuję, że zrobię wszystko, żeby być tutaj już regularnie, żeby być częściej. Mam nadzieję, że ta jakość filmu też jest już troszeczkę lepsza, a ja jeszcze popracuję nad pewnymi pomysłami na lepszy montaż, na to, żeby te filmy były dla Was ciekawe. Jeżeli macie jakieś pomysły albo macie jakieś pytania, zostawiajcie w komentarzu, chętnie się z nimi zapoznam, a teraz już uciekam. Jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!